Siemano, ja jestem Gregory, ja w dzisiejszym odcinku będę grał w Angry Birds Friends. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miłego dnia.
Kolejny filmik. Lecimy z kolejnym filmikiem. Kolejne poziomy. No niedobrze, nie udało się. Ścięło mi nagrywanie i w ostatniej sekundzie jak wygrałem e, tą poprzednią rundę. Już mi nie zacina. Już jestem. Mam nadzieję, że się nie, już nie, nie zepsuje w trakcie nagrywania nic. Bach. I zrobione. Już niech się nic nie zwiesza w trakcie nagrywania. Okej, pyk. Zrobione. Ciekawe, za ile jest nowa proca. Bo już nie pamiętam. Okej. Ten poziom będzie naprawdę mega trudny. Wezmę sobie to. I wezmę sobie to. Okej. Spróbuję zrobić coś takiego, że mega procę jeszcze wezmę. O! Jakaś mega proca. O, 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 to jest dobre. Okej. Czy mi się uda? E, udało mi się. Okej. Już wiem mniej więcej, jak wszystko to działa. Jest, jest. Okej. Już mniej więcej wiem, jak każdy, każdy przedmiot y, działa w tej grze.
Trzęsienie ziemi. Szybkie trzęsienie ziemi. Żeby wszystko się poprzewracało. Okej. Wytrzymałość damy. Żeby tak szybko nam nie przegrał. Okej, ta lepsza wytrzymałość jest koks. Okej. Weźmiemy sobie T N T może tutaj. Yy. Co jeszcze by można było wziąć? Jeszcze to i to. Żeby to zrobić tak. A to bym zrobił za jego pomocą. Jeżeli on się nie walnie w to. To powinien trafić jego. Okej. Czyli zaliczone. Jest okej, jest super. Udało się zaliczyć. O, i to nawet na trzy gwiazdki. O, tu jakieś trudniejsze poziomy już. Hmm, najpierw bym sobie to oddalił i zobaczył, jakie mam możliwości. Okej. Pana, który łowi rybki, już chyba się pozbyliśmy, tak? Okej. To był prostszy poziom od poprzedniego. Nie wiem, jak to jest, że niektóre są trudne, niektóre są łatwe. I od czego to zależy. Ten akurat był bardzo łatwiutki, a ten będzie trudniutki, że tak powiem. Spodziewałem się, że wyjdzie mi to lepiej, ale... Okej. Bum. I czy to zjedzie? To powinno zjechać. Ja może po prostu będę czekał, bo to zjedzie samo. Ja nic nie, nie będę robił, bo po co? To samo zupełnie zjedzie. To samo zjedzie, ja nic nie muszę robić. Okej. Mi się punkty naliczają. O, już jakiś przegrał. Ja zupełnie nic nie robię.
Okej, po prostu będę czekał. To się nadal przesuwa. Ja po prostu czekam. Ja po prostu będę czekał. Aż się coś stanie. Bach, i kolejne się zawali. Więc ja mogę tak przeczekać, przeczekać do, do końca, to teraz to zjedzie. I co? A jemu się nic nie stanie, bo to już dalej nie chce jechać, szkoda. Chociaż i tak już przegra chyba. Tak. No i widzicie, jak się wygrywa. Tak się powinno wygrywać. Przepraszam bardzo, jak to zrobić? Aha. Aha, bo ja się ciągle bym odbijał od tego. To się nie złamie? Okej. To się nie ma zamiaru złamać, to ja to złamię. Chociaż i tak już niestety przegrałem ten poziom. No więc spróbuję go jeszcze raz zrobić. Nie będę nic zużywał, bo szkoda mi zużywać cokolwiek. Po prostu zrobię ten poziom jeszcze raz. Um, może większą wytrzymałość sobie wezmę. Także jak walnę w coś, to tak szybko, w sensie, że dalej polecę. No to też zepsułem, nie wiem dlaczego. Dobra, teraz muszę się porządnie zastanowić, jak to przejść.
Okej, wreszcie mi się udało. Nie powiem, że niełatwy był ten poziom. O, i dość długo się nie odzywałem. Dobra, nie zauważyłem nawet, że się nie odzywałem w ogóle. Okej. Okej. Spróbujmy jeszcze raz. To się samo chyba gibnie i przewróci, tak. Okej, zrobiono. To tutaj myślę, że se, e, zakończymy ten odcinek. Tak, tak myślę, że tutaj sobie zakończymy odcinek. Więc do zobaczenia w następnym. Miłego dnia.